Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Nikodem, a to jest kolejny odcinek LEGO Harry Potter lata pięć siedem. W ostatnim odcinku byliśmy na weselu Billa i Fleur, a w tym odcinku będziemy chyba w Ministerstwie Magii, z tego co widzę tutaj po, po lokalizacji, do której musimy się udać, i mamy postać Mary Cattermole, no czyli akurat tematycznie, biorąc pod uwagę naszą aktualną sytuację w grze. Yy, jestem troszeczkę poddenerwowany, jak widzicie, ponieważ jestem po godzinnej rozgrywce we Five Nights at Freddy's. Przechodzę aktualnie szóstą noc we F NAFie dwójce i no, ciężko jest bardzo. Niestety. No dobra, mamy tutaj lampionik. Gdzie jest latarka jakakolwiek? W sensie światełko. Chyba nie dostaniemy teraz. O, tu coś jest? To jest to? Nie. Nie, nie, nie. Okej, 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 okej. Chyba że tutaj coś też nie. No nic, no, wygląda na to, że światło na razie Ronaldzie Weasley nie. A, a, dobra, widzę. Już widzę, już widzę. Już widzę. I możemy iść tutaj. I dostaniemy postać kogo? Rufus Scrimgeour, czyli aktualny minister magii. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Jeśli źle mnie słychać, to napiszcie w komentarzu. No i zaczynamy kolejną misję. Muszę się niestety ciszej zachowywać, bo jest pierwsza w nocy i nie chcę nikogo obudzić, dlatego też mam odchyloną słuchawkę i nic nie słyszę, ale to wiecie, dobra i co? No mamy sytuację jak z filmu, czyli konfundują, czy zaklęciem Petrificus Totalus po prostu unieruchamiają yy, Mafaldę Hopkirk, yy, Raja Cattermola i Alberta Runcorna chyba, tak? No tu Harry i Ron przez kibelek do Ministerstwa Magii. Musisz wejść cały do muszli. <laughs> Jezu, Harry przerażony. Że w ogóle w tej grze się nie szczaili, że nie wiem, że ten Runcorn ma okulary, gdzie nigdy ponoć nie miał. Tak. No ale to wiadomo, to Lego. O, jest Dolores Umbridge, której wszyscy szukali. Umbridge wróciła po, po przejęciu ministerstwa przez Voldemorta. Oczywiście.
Bo ona powiela te wszystkie metody robione przez Czarnego Pana. No, także Harry i Ron muszą na razie udać się do gabinetu Dolores Umbridge, żeby poszukać medalionu Sara, Salazara Slytherina, prawdziwego medalionu, bo jak dobrze wiemy, pod koniec Księcia Półkrwi medalion Salazara Slytherina został skradziony przez Regulusa Blacka. Jak dobrze wiemy, dobra, tutaj Hermiona jest nam potrzebna, tu nam jest silna postać potrzebna. Tutaj chyba te lampiony nadawały jeden na trzy dokładnie, dobrze pamiętam. Tu jest dwa na trzy. Halo? Czemu nie mogę użyć zaklęcia? Dobrze, i od razu zaklęcie Diffindo, czyli yy, nie, to, to były chyba sklątki, tylko nie, nie wiem co to było, ale no to, to, coś to było, że one właśnie tak zrobiły taki dym, jak, jak w kreskówkach macie pierdy na przykład i, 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 i ten, nie? I były takie klaksoniki, nie, no nie wiem jak to się fachowo nazywa. No ale przynajmniej ich oślepi i ogłuszy na chwilę, żebyśmy mogli bezpiecznie przejść dalej do gabinetu Umbridge. No, wszyscy pouciekali. Tutaj mamy jakiegoś brodacza. Pewnie wszyscy myśleli, że to Albus Dumbledore. Z tym, że Albus Dumbledore nie żyje. Dobra, Ron. Czas na ciebie. Tutaj mamy coś do ogarnięcia. Tu jeszcze mamy jedną. Nie to chciałem zaczarować, ale to bym bardzo chciał zaczarować. I mamy postać Rona jako Reg'a Cattermola. Ale mi się zarymowało. Tak niefajnie. Dobra. My musimy chyba w tych skrzypcach, tymi skrzypcami kołysankę zagrać. Zagrajmy kołysankę Oku, któremu zarekwirowali oczywiście Alastorowi Moody'emu po bitwie nad yy, tym, nad Little Whinging. No i sobie oczko pięknie śpi. A my wchodzimy do gabinetu Umbridge. Co my tutaj mamy? Mamy fruwającą tarczę. Oraz pierwszy klucz. Weźmy od razu te niebieskie klocki. Dobra. Tu na razie nic nie zrobimy. Tutaj możemy pocza- Ron. Poczarować te lampy. Więcej nie zrobimy chyba.
Dobra. No i otwórz mi, zobaczmy. I co jest? Nie ma. Czyli musimy się udać do sądu, gdzie Dolores Umbridge ma swój medalion, który się tak spodobała Mungungusowi. W sensie odebrała Mungungusowi Fletcherowi. I teraz nosi medalion Slytherina, czyli domu, z którego, do którego sama przynależała, chodząc do Hogwartu oczywiście. Ale to wydaje mi się, że wszyscy, jak nie, <laughs> jak nie większość, wiemy. Dobra, tutaj pan z parasolką nam ma utrudnioną prackę niestety. Ale to już niedługo. Tutaj jakiś wiatraczek, czy tam, no wiatraczek będzie ogarnięty za chwileczkę. I patrzcie. Ventilation. O, kwiatek zwiędł. X D. Dobra, mordo, otwieraj. Dziękuję. Dobra, i co my tu mamy? Tu mamy postać. Znaczy postać. Możemy tutaj... A, świstoświnka na razie. Najpierw musimy to złożyć, ok. Czy my tutaj coś mamy? No mamy niebieskie klocki, zawsze to... Zawsze to coś. Tu oczywiście nic. Tu nic. O, tu coś mamy. Yeah. Dobrze. Mm, dobrze. Świstoświnka, bo tylko Ron ma na razie możliwość posiadania zwierzątka, w sensie jak Reginald Cattermole też. Okej. No winda, przyjeżdżaj. No i co? I zwijamy na dół. O, jest Patronus Umbridge. Dementorzy. Dementorzy podlegają ochronie ze strony Ministerstwa Magii, no a teraz Voldemort, o i oczywiście Mary Cattermole. Ron się wkopał. Skazana! No, to ty kłamiesz, Dolores, a nie wolno opowiadać kłamstw. No i tak się stało też. Dobrze. Czyli tak, mamy do powalczenia z Yaxleyem chyba. Najpierw. Bo z Umbridge, z Umbridge też będziemy walczyli. Z tego co pamiętam. Sorry, Ron. Nie chciałem, kumplu. Idź ty. Tacy pracownicy ministerstwa Naprawdę się boicie. Taka prawda. Pyk. Pyk. Dobra. Umbridge leży. Znaczy... Leży to za dużo powiedziane, ona po prostu w pierwszym stadium jest. Pierwsze serduszko dopiero straciła Dolores Umbridge. A K A Różowa Ropucha. No dawaj, dawaj. Dobra. No i oczywiście jest walka z Yaxleyem. Dobra. Jest git. I ostatnie. No i superancko. Yaxley pokonany. No dawaj, Umbridge. Pokaż, na co cię stać. Ui. <laughs> No i super. O nie, jeszcze pojedynek z Umbridge. Really? Nie ma tak dobrze. Nie pokonasz mnie. Jestem silniejszy od ciebie. No naprawdę, ciężko się naprawdę nie wydrzeć ani nic z tych rzeczy, no bo trzeba być cicho. Dobra, metali-, medalion odzyskany, więc możemy niszczyć Horcruxa. Jej, a teraz ucieczka. O nie, i dementorzy uwolnieni. Trochę lipa. Dobra, uciekajcie. Nie ma sensu zbierać klocków. Ewentualnie jakiś fragment herbu. Lub coś z tych rzeczy. Dobrze jest. Fragment herbu zdobyty. Chociaż tyle. Udało się. Przynajmniej fragment herbu mamy, mamy jako tako z głowy.
Dobra, oj. Oj, oj, oj. O nie, pocałowałem Mary? Kto to jest? No i oczywiście złapani. Wtedy Yaxley dowiedział się, gdzie się ukrywają, no i pupcia blada, Ron się tutaj rozciągnął, no bo krwi nie mogą pokazać, ale Ronald się y, rozszczepił, niestety. Tak się tak niefortunnie zdarzyło. Yeah. trzynaście minut. I co, tepnęli się tu? Oj. Oj, biedny Ron. No, Hermiona postawi namiot. A ty idź się wylecz, Weasley. Nie ma tak dobrze. Oj, Ron. Źle robisz. Bardzo źle. No, trzeba się dowiedzieć, co jest kolejnym Horcruxem. No dobra. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subika. I to tyle na dzień dzisiejszy. Trzymajcie się cieplutko.